Witam, jestem Kuba. Zapraszamy do programu Dziecinnie Proste.
Coś gotujemy? Po etiopsku.
Aha.
Okej, zaczynamy. Po etiopsku zaczyna się od cebuli. Zaraz cebulę kroimy. Pokażę wam, chłopaki. O. To musi być krojone na drobne. Chłopaki, widzicie to? Tak? Żebyście wiedzieli. O, to tak się robi. Tylko trzeba uważać na palce. O. Oczy nie można <laughs> tak patrzeć prosto na to, bo to szczypi, nie? O. I teraz gotuj. I zrobię. To już jest drobne. Zaczynamy już na drobno kroić. To zaraz będziemy to gotować w garnku. Ten sos nazywa się łot, tak? Łot, a ten placek, który będziemy robić, nazywa się injera. Wtedy to się kładzie się na ten placek i ręką je. I to pokażemy i spróbujecie, tak? Dobrze. No to już jest cebula gotowa. I on teraz tą cebulę musimy ją smażyć najpierw wodą, troszeczkę potem dajemy olej, tak? Szczypicie oczy, Kuba? Nie?
Mnie też nie.
Nie? Bo to szczypi, tak?
U mnie swędzą oczy.
Co? Oczy swędzą? A właśnie, to jest cebula. <laughs> Widzicie, jak kobiety ciężko mają w Etiopii? Kobiety gotują więcej. Mężczyzny czasami, jak kobieta wyjeżdża, wtedy tylko.
Mi rodzice gotują. Tak samo.
Dzieci gotują też. Jak umieją, nauczą się, tak. Dziewczyny tak, muszą dziewczyny nauczyć, wiesz? Takie jest tradycja. I teraz <clears throat> tę cebulę dajemy do tej patelni. Widzicie, tutaj jest patelnia, tak? Sypiemy. O, proszę bardzo. I stawiamy na gaz i ją będziemy mieszać. I ona musi być tak ugotowana, aż się robi taka brązowa i błyszczy. I wtedy dopiero będzie dodane te wszystkie przyprawy. Trzeba troszeczkę oleju dodać. O. Tak. Nie dużo, ale troszeczkę. Bo nie ma być tłuste, tylko żeby się nie paliło. Tak? W tym czasie, kiedy ona, o tu, gotuje, a my mamy roboty, chłopaki. Będziemy kroić wołowina, chodźcie.
Wołowinkę, tak. Wołowinkę kroimy, ale na kostkę, na drobne. To tu chyba nie jest trudne, prawda? No, na drobne kroimy i ona będzie miękka, gotowa, kiedy dodajemy do sosu. O, widzisz? No, to jest wołowina krojona na kostkę i jeszcze wiecie co, w Etiopii jaka to jest tradycja? Etiopczycy także na takie wielkie święto wołowina, jaka jest taka dobra, ładna, i jedzą ją krojone, tak jak tutaj w Polsce, jak tatar, tylko nie jest taki mocno mielony, bo oni mają mocne zęby, wiecie? No, prosto to jedzą z papryką.
Nie wiem, czy gorąco?
Do tego, proszę gorąco, no. Do tego teraz dodajemy paprykę, bo to jest bardzo ważne.
Papryka w proszku.
W proszku, tak. No. Dajemy. I przyprawę troszeczkę, bo w etiopskiej papryki jest ponad 5 rodzajów przypraw, więc on ma całkiem inaczej pachnie, inaczej smakuje. Ale zobaczycie zaraz, jak będzie ładnie wyglądało tutaj. O. Smaczny zaraz wygląda, nie?
Czerwona po żółtej.
Zaraz tak, zaraz wołowinę do tego się dodaje i jedzenia będzie bardzo pyszne. Próbujemy. Aha, sól jeszcze, bo musi być solona.
Wiedziałem.
Widziałeś, nie? Jest dobry, tak, tak.
Wszystkiego po trochu.
Jak przesadzasz, to jest niedobre, nie? A są tacy ludzie, którzy lubią bardzo ostre jedzenie, wtedy dają więcej tych papryki, tak, ale wtedy, wiesz, nie każdy to może jeść, nie? No. Kuba? Jak ci się podoba? Fajne, nie? A gorąco ci nie? Nie jest ci gorąco?
Nie.
No. A teraz już wiecie, co robiłem, tak? Cebula kroiliśmy, tak? Smażyliśmy go najpierw bez tłuszczu, tak? Potem troszeczkę, jak już się zaczął gorąco robić, tłuszcz, olej daliśmy, papryka, już prawie będzie gotowa. Zaraz damy ten najważniejszy, co to? Wołowinka, tak jest, dajemy. Teraz już będzie. Teraz robimy ten injera, tak?
Injera.
Injera. No, potrzebne nam do tego jest mąka.
No, była taka fajna.
I dajemy do tej mąki wodę troszeczkę.
Będzie jeszcze lepsza injera.
Co?
Będę Już była fajna babka, ale teraz będzie jeszcze lepsza injera.
Jak to będzie wyglądało, no. I mamy tutaj mąka przygotowana. I do tego dodajemy takie, jak mówiłem, drożdże. I to trzeba dać pół dnia albo trochę więcej czasu, żeby rosło. I potem jak to jest gotowe, i zaczynamy na patelnię go smażyć, jak naleśnik, z tym, że on nie będzie wyglądał jak naleśnik, tak jak mówiłem, będzie miał wszędzie oczy. Jak zrobimy jednego, zobaczycie, jak to będzie wyglądało, tak?
Czy dzieci w Etiopii jedzą słodycze?
Dzieci w Etiopii jedzą słodycze, lubią, ale nie wszystkie dzieci mogą te słodycze kupić, dlatego że wiesz, w Etiopii jest ciężko, materialnie ciężko, bieda jest i nie wszystkich stać i najważniejsze dla dzieci to jest, żeby kupić zeszyt i chodzić do szkoły, to jest dla nich ważne.
Nie wszystkich stać.
Ale jak dostają, to jedzą chętnie. Jak będę robił. A w Etiopii mają tak specjalny lejek i robią taki dookoła, robią też, takie spirale robią. Tak, tak robią kobiety. Ponieważ on jest tak duży, pół metra, nie można go tak, bo poza tym jest gorąco, nie? I oni dlatego robią tak od zewnątrz, zaczynają i dookoła spirala i na końcu, na środku koniec. Tak zrobiła.
Jak ślimak. Jak ślimak.
Jak ślimak, no. A my robimy też, ponieważ mały, my robimy inaczej. Zaraz wam pokażę. O, naleję tutaj, tak zaczynam. O, go tak się rozprowadzam, wiesz? Bo łatwiej jest, nie? Widzicie? Jak naleśnik. Bo nam będzie...
A się też podrzuca tak na patelni?
Nie, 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 nie. To tylko jedną stronę się robi tutaj, wiesz? Jedną stronę się robi. Słuchajcie, chłopaki, mamy zrobione nasze teraz injera. Jak się nazywa?
Injery.
Injera. I widzicie, jak wam mówiłem, ma oczy?
Tak, no.
Bo to nie jest tak jak plasek tych naleśnik, no.
Naleśnik.
I robi się tylko z jednej strony.
A z drugiej już nie ma oczu.
Z drugiej no, samo rośnie. I to te oczy właśnie są ten znak, że ten injera jest dobry, nie? Widzicie? No. To co? Pokażę wam tak. O, na talerz tak kładzie się, tak? O, ten injera, wiesz? Etiopski injera byłoby taki wielki, trzeba było zrobić go, wiesz, zwinąć. No ale to mamy europejski, malutki i na tym kładzie się ten sos, wam zaraz pokażę.
Talerze
To jest ten sos chyba już gotowy, można wyłączyć to. O, gotowy.
No, tak kuchelką powinniśmy, ale to my możemy tak zrobić, proszę bardzo. Jest tutaj ten sos, co robiliśmy, tak? I tą injera mamy, to jest wszystko, co potrzeba na obiad. I Turczycy nie używają widelce i noże, tylko umyte ręce mają, biorą o tak, wiesz, kawałek tak, nie? I tutaj o, zawijają ten sos. Widzicie, jak zrobię? A to jedzą. Ja próbuję. Dobry. Teraz proszę próbować. No, pomalutku.
Widzimy, jak smakuje
Bardzo no, nie ostry i bardzo dobry.
Ale fajnie.
No chłopaki próbują teraz. Widzieliście, jak trzeba zawijać ten sos pomalutku, nie? O, no, pomalutku. Tak jest. No Kuba, idzie ci dobrze. Nie bój się, bo palce umyjesz potem, nie martw się. Umyjesz palce, nie ma sprawy. No bierz.
To gorąco jest?
Gorąco jest? Bardzo? A, to gorące jest. Rzeczywiście musi poczekać. O, teraz będzie dobrze. No, spróbuj teraz. Teraz Piotrek. Z brzegu bierz, żeby ci nie było gorąco. I co? Dobre?
No,
A widziałeś? Dziecinne proste, nie?
dobra. Dobre.
Tak, Kuba?
Tak.
Jeszcze raz próbujesz? No widzisz.
Takie dziurki to takie...
No, no, no.
Dobre.
No. I tam wchodzi ten łód też, wiesz, można więcej, nie? Kubuś, smakuje ci? Się nauczył już.
No dobre będą dania w tej restauracji.
Ręc.
Dobre w tej restauracji będą dania.
Takie to wszystkie dziecko. Bardzo fajne. I powiedz, czy smakuje.
Smakuje.
Powiedz, nie? No widzisz. Może każdy próbować.
Delicious.
Delicious. Oh, it's great. I'm happy. Thank you. <laughs> Okay. <laughs> It's fine.